Żegnamy dzisiaj absolwentów uzupełniającego liceum ogólnokształcącego. Przygotowaliśmy krótki materiał i zapraszamy do jego obejrzenia.
Więc nadszedł czas refleksji, wspomnień, podsumowań. Teraz wkraczacie w prawdziwe dorosłe życie. Każdy z was pójdzie swoją drogą.
Na dalszą drogę waszego życia dedykujemy wam kilka wierszy Jana Twardowskiego.
Jak się nazywa to nienazwane, jak się nazywa to, co uderzyło, ten smutek, co nie łączy, a rozdziela, przyjaźń lub inaczej miłość niemożliwa, to, co biegło naprzeciw, a było rozstaniem.
Że się za mało kochało, się myślało o sobie, że się już nie zdążyło, że było za późno, choćby się teraz przebiegło, przepokój szurało, niosło serce osobne, w telefonie szukało słuchem szerszym od słowa, choćby się spokorniło, głupie miny stroiło jak lew na muszce, choćby się chciało ostrzec, że pogoda nie stała.
Och, profesorze nasz kochany, nie bądź taki nieokiełznany, nie męcz nas tymi iksami, słupami, logarytmami, bo wpadniemy w ciąg nieskończony i rozdziobią nas kruki i wrony. Gdy matury pojawi się widmo, pożycz nam twe liczydło, a odniesiemy sukces niewymierny i zasięg twej sławy będzie obszerny. Chcemy zawrzeć z tobą koalicję. Podaj nam wzór i definicję. Jak na czynniki pierwsze cię rozłożyć, by się przy tym nie wyłożyć. My, matematycy z krwi i kości, oczekujemy nieskończonej litości. Dodaj nam sili, krzepy, to zdradzimy ci nasze sekrety. Tymczasem nierówność pod sufitem mamy, ale na razie się nie obawiamy. Wierzymy w prawdopodobieństwo metamorfozy twej. Miej dla nas litości, kochany stworze, miej.
Jan Twardowski, Kiedy mówisz? Nie płacz w liście, nie pisz, że los ciebie kopnął. Nie ma sytuacji na ziemi wyjścia. Kiedy Bóg zamyka drzwi, to otwiera okno. Odetchnij, popatrz. Spadają z obłoków małe, wielkie nieszczęścia, potrzebne do szczęścia.
Czy powstańcy listopadowi mieliby szansę, gdyby wszyscy mieli telefony komórkowe? Porównaj i przeanalizuj mapę działań powstańczych z zasięgiem telefonii komórkowej.
Wesele Wyspiańskiego jako przykład literatury imprezowej, złoty lub kultowy gadżet dla kumatych czy kiepski wabik na laski. Zremiksowany taniec chocholi jako hit na liście Disco Relax.
Andrzej Lepper, romantyk czy pozytywista? Uzasadnij swój wybór z wykorzystaniem Chłopów Reymonta.
Wszystkie dzieci nasze są Majki Jeżowskiej. Twoje poglądy na sprawę antykoncepcji.
A teraz posłuchajmy autentycznych cytatów z prac maturalnych o to, jakie mogą być skutki stresu, roztargnienia i przemęczenia maturzystów.
Oczy leżą w moczodole.
Serce zdrowego człowieka powinno bić 70 do 75 minut.
Kości człowieka połączone są łokciami do kolan.
Nerka, moczowód, pęcherz i cewka tworzą układ wydalniczy.
Tasiemiec rozmnaża się przez podniecenie.
Wszelkie potrzeby w szpitalu załatwia salowa.
Była to wyspa położona z dala od morza.
Radek miał trudne dzieciństwo, bo musiał chodzić pod górę i do szkoły.
Król Waza, jak sama nazwa wskazuje, lubił zupę.
Królowa Kinga została święta, bo Bolesław był wstydliwy.
Chłop pańszczyźniany chodził przygarbiony, bo mieszkanie było ciasne.
Ludzie ginęli z mrozu i innych chorób zakaźnych.
Ludzie pierwotni mieli wszystko z kamienia.
Największym błędem Bolesława Krzywoustego było to, że podzielił swych synów na 5 części.
Stolicą Polski przeważnie jest Warszawa.
Żegnajcie więc, kochani. Trzymamy za wszystkich kciuki na waszych majowych zmaganiach.
Dzisiaj kończycie drugą klasę, więc was żegnamy, przyjaciele. Teraz są lepsze pozycje nasze, przed wami niewiadomych wiele. My zostaniemy w naszej szkole, której zwyczaje dobrze znamy. Z podniesionym w górę czołem pójdziecie w świat wam nieznany. Życzymy, byście w dorosłym życiu prędko się wszystkimi żyli, byście kłopotów mieli mało, żeby was wszyscy lubili.
Szanowni absolwenci, w imieniu całej społeczności uczniowskiej naszej szkoły składamy Wam gratulacje z okazji ukończenia szkoły średniej. Życzymy Wam sukcesów w życiu osobistym, zawodowym i naukowym. Trzymamy za Was kciuki. Wierzymy, że wielu z Was będzie kontynuować naukę zgodnie ze swoimi zainteresowaniami. Najważniejszą sprawą w życiu każdego człowieka jest pasja. Gdyż już ją znajdziemy, praca przestaje nas męczyć i tracimy poczucie czasu przy niej. I tego Wam życzymy. Samorząd.
Szanowna dyrekcjo, drodzy wychowawcy i nauczyciele, koleżanki i koledzy. Nadeszła właśnie chwila, kiedy przyszło nam się pożegnać. Dla nas, absolwentów, jest to moment szczególny, bo kiedy w nowym roku szkolnym zadzwoni pierwszy dzwonek, nas już tutaj nie będzie.
Szanowna dyrekcjo, drogie grono pedagogiczne, na wasze ręce pragniemy złożyć płynące z serca podziękowania za dwuletnią współpracę.
Nasza dwuletnia podróż dobiega końca, dlatego składamy podziękowania za to, że nauczyliście nas, jak żyć i wykorzystywać nasze własne zdolności. Jednocześnie przepraszamy za przykrości, które byliśmy przyczyną.
Myślę, że często kierowaliśmy się myślą Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. Jesteśmy cząstką w zespole, z niczego płynie nasza siła.
Teraz możemy powtórzyć słowa Winstona Churchilla. To nie koniec, to nawet nie jest początek końca, to dopiero koniec początku.
Dziękujemy.
I wasze wybory były dwuetapowe. Najpierw wybraliście szkołę zawodową. I uważam, że to był bardzo mądry krok, bo jakkolwiek komukolwiek z was nie udałoby się dzisiaj ukończyć szkoły średniej, to ma w kieszeni zawód. I gdziekolwiek znajdziecie swoje miejsce i będziecie poszukiwać, to ten zawód zawsze do czegoś wam się przyda. Chciałabym, żebyście dokonywali bardzo mądrych i świadomych wyborów. Żebyście sobie życia nie komplikowali. Dobry człowiek będzie miał dobrze w życiu. Szanujcie drugiego człowieka. Szanujcie starszych, szanujcie, nawet jeżeli wam się ktoś nie podoba albo wam się narazi. Życzę wam wszystkiego dobrego, a teraz jeszcze chciałabym tutaj z wychowawcą, pani Aneto, bardzo proszę. Mamy tutaj wyróżnienia dla niektórych uczniów. Dla Natalii Zboroń za bardzo dobre wyniki w nauce oraz wzorową frekwencję. Dla Patrycji Kapnik za bardzo dobre wyniki w nauce, zaangażowanie w życie klasy oraz wzorową frekwencję, wychowawca, dyrekcja szkoły. Dla Artura Barysz za zaangażowanie w życie klasy, szkoły oraz wzorową frekwencję.
Jeszcze na samym końcu, tak, przepraszamy, że może na samym końcu chcieliśmy podziękować naszej wychowawczyni, pani Anecie Kern, za tą dwuletnią współpracę. W moim przypadku nawet pięcioletnią, ale ten... No i za tą wspólną nić porozumienia, za to rozwiązywanie problemów. Czasami były dni gorsze, lepsze, czasami się coś nie udało zrobić, czasami po prostu brakło czasu, ale za wszystko chcieliśmy podziękować.
Rozmawiam z tegoroczną absolwentką Liceum Uzupełniającego. Cześć.
Cześć.
Powiedz mi, jak się czujesz jako absolwentka?
Ja czuję się bardzo dobrze. Miłe wspomnienia są w tej szkole oczywiście. Były złe i dobre, ale ogólnie dobrze.
A co zapamiętałaś najbardziej?
Najbardziej lekcje matematyki oczywiście były dobre i złe, ale ogólnie wszystko było fajnie.
A gdyby była taka możliwość, żeby jeszcze raz przyjść i uczyć się w tej szkole, przyszłabyś?
Na pewno tak, jeżeli by były jakieś ciekawe kierunki, którymi się interesuję.
A jakimi się interesujesz?
No, chciałam iść dalej na opiekunkę dziecięcą, jeżeli to by było, to bym oczywiście przyszła.
A czy planujesz jakieś studia jeszcze po tej szkole, czy może zaprzestajesz?
Idę dalej się uczyć, chcę się dalej uczyć na studium.
Dobrze, dziękuję. Następnym moim gościem jest Jola, również absolwentka Liceum Uzupełniającego. Cześć.
Cześć.
Powiedz mi, jak Ci się podobało w naszej szkole?
Bardzo mile wspominam te 2 lata w liceum i 2 lata w szkole zawodowej. Bardzo fajnie. Złe momenty i lepsze, ale tak ogółem bardzo dobrze.
A gdyby była możliwość jeszcze raz przyjścia do szkoły, przyszłabyś do nas?
Rozpatrzam tą sprawę i chyba przejdę.
A czy planujesz jeszcze jakieś studia?
Na razie nie, może szkoła policealna.
A czy podobało Ci się jakieś szczególne przedmioty, czy może jednak były takie, że nie podobały Ci się?
Wszystkie były fajne, bo śmieszne. Matematyka nieraz gorsze momenty, raz lepsze, język angielski, polski. No nie ma co narzekać.
A co zapamiętałaś najbardziej i będziesz bardzo miło wspominać?
Lekcje WF-u z panem Matczakiem.
Dziękuję.
Dziękuję.
Artur to wzorowy uczeń uzupełniającego Liceum Ogólnokształcącego. Cześć.
Cześć.
Powiedz mi, jak Ci się podobało w naszej szkole?
No nie powiem, było bardzo ładnie. Bardzo podobały mi się apele. Otwarcie mieliśmy też izby regionalnej. W ogóle było dużo różnych imprez. Bardzo polecam tą szkołę, fajna.
A czy co będziesz najbardziej wspominał miło w przyszłości?
Nie wiem. Uczniów, nauczycieli, grono pedagogiczne.
A jakie są Twoje plany na przyszłość? Planujesz jakieś studia?
No, nie wiem, to się jeszcze okaże, zobaczymy w przyszłości, ale na razie skupię się na pracy.
Dzięki. Kolejnym moim gościem jest Patrycja. Cześć.
Cześć.
Powiedz mi, jak Ci się podobało w naszej szkole?
Było bardzo świetnie. Koledzy z klasy bardzo fajni, koleżanki też, nauczyciele również.
A co zapamiętałaś takiego szczególnego, co będziesz wspominać bardzo fajnie?
No dużo atrakcji jest. No już nie pamiętam. <laughs> Ja się wstydzę.
A czy planujesz jeszcze jakieś studia?
A nie, już chcę się wybrać do pracy.
Dobrze, dziękuję.
Dziękuję.
Następnym naszym gościem jest Aneta, absolwentka Liceum Uzupełniającego. Cześć.
Cześć.
Powiedz mi, jak Ci się podobało w naszej szkole?
Było bardzo ładnie i pięknie. Podobało mi się chodzenie tutaj do szkoły, do tego liceum.
A gdyby była...
Poznałam ludzi, takich nowych uczniów i tego, nauczycieli.
A gdyby była możliwość dalszego chodzenia do szkoły, chodziłabyś?
Tak.
A jakie masz plany na przyszłość? Może jakieś studia?
Teraz planuję iść na staż po skończeniu szkoły.
A co zapamiętasz bardzo miło w tej naszej szkole?
Naukę.
Dziękuję.
Oto symbol klasy drugiej LU. Cześć!
Witam.
Powiedz mi, jak wspominasz przeżycia z tej szkoły?
No bardzo dobrze. Ekstra wspominam panią Okońską, jej lekcję matematyki. Było bardzo ciekawie, śmiesznie, dużo się nauczyłem. No i będę wspominał przez całe życie nauczycielkę z niemieckiego, z matmy, z matematyki.
A czy cieszysz się, że już kończysz?
No z jednej strony tak, ukończyłem liceum, mam średnie wykształcenie, ale zostałbym tu jeszcze ze 2 lata.
A jakie masz plany na przyszłość?
Trzeba pójść do pracy.
Czyli nie planujesz żadnych studii?
Nie.
Dzięki. Naszym gościem dzisiaj jest pani profesor Liceum Uzupełniającego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę mi powiedzieć, jak pani wspomina kończącą klasę?
Kończąca klasa, nie ukrywam, była niełatwym zespołem, bo tworzą ją dwie grupy. Początkowo była to klasa pierwsza LU A i B, którą po połowie połączono, no i nie powiem, że była zawsze łatwym zespołem, ale bardzo miło i dobrze się z nią współpracowało.
A czy będzie pani szkoda, że odchodzi ta klasa?
No, każdych uczniów, absolwentów naszej szkoły jest szkoda, szczególnie jeśli są to własni wychowankowie.
A czy był ktoś, kto pani najwięcej problemów sprawiał?
No, nie powiem, że były to indywidualne osoby, ale były to takie podgrupy i grupki, ale z wszystkim można sobie poradzić.
Dziękuję.
Dziękuję.
Szkoda, że nasi starsi koledzy kończą szkołę. Mam nadzieję, że im będzie bardziej nas brakowało. Dziękujemy, zapraszamy na następne materiały.